Mogę w ten sposób na przykład stworzyć pasy. Usunę tą warstwę, włączę jeszcze raz nowa warstwa i włączę kolor na przykład czarny. Włączę delikatne, twardość delikatną zmienię i tutaj dodam na przykład jakąś jedną smugę, dodam następną warstwę i włączę tutaj następną smugę. O. Myślę, że ta smuga jest trochę za mała, więc dodam następną smugę i wszystkie daję na 100% krycia. Potem będę sterował warstwą, jeśli chodzi o krycie. I trzecią na przykład, trzeci poziom. Próbuję sobie tutaj dodać moją następną smugę i może w tym miejscu ją też tam dodam. I czwartą gdzieś u góry, czyli tutaj delikatnie staram się dodać ten element, który mi tam będzie krył. Jest to mało dokładnie stworzone, ponieważ tak jak widzicie, ja stworzyłem te smugi najeżdżając na mój budynek tam. Jeśli bym chciał na przykład, aby te smugi nie pojawiały się w moim budynku, więc tutaj jest tak, tu jest tak, tu jest tak i tu jest na przykład tak na moim budynku, mogę wymaskować je, to znaczy odjąć niektóre z nich w danych miejscach za pomocą maski. Jak to zrobić? Spróbujmy je wszystkie zgrupować, czyli pierwszą i ostatnią na przykład naciskam z shiftem i włączam opcję folder, utwórz nową grupę i dodało mi się wszystko do jednej grupy. Więc w ten sposób mogę tutaj je wymaskować, wyłączyć. Maskę zaraz dodam. Więc mogę je wyłączyć. Przechodzę do grupy, mam zaznaczoną grupę i włączam opcję maska, czyli tworzy mi kanał, który będzie kasował te elementy, na którym się on znajduje. Dodałem maskę i to jest kanał, na którym będę malował od białego do czarnego. Białe zostawia, czarne kasuje. Czyli teraz będę musiał wybrać tak moje elementy, żeby były odpowiednio dopasowane do krawędzi tego budynku w tle. Więc może pomogę sobie zaznaczeniem. Więc stworzyłem maskę, dodałem do grupy moje warstwy i teraz postaram się wykasować ten fragment budynku z tyłu. Czyli włączam sobie brush i odpowiedni kolor, biały lub czarny. Czarnym będę kasował. Czyli w tym miejscu będę kasował O, mój fragment budynku. Trochę więcej skasowałem. I teraz X-em mogę zamienić kolorystykę i przybliżyć się. I tutaj odpowiednio dopasować fragment mojego gradientu do budynku. Pod prawym przyciskiem myszy mogę twardość trochę zwiększyć. I w ten sposób, o, i X-em mogę się przełączać, więc kasuję i dodaję. O, tu skasowałem, Ctrl Z i X-em przełączam kolorystykę. Więc w ten sposób dodaję moje elementy. O. Więc dodaję tutaj fragment moich pasów. Pokażę też inny sposób, w jaki to można stworzyć. I tutaj kasuję w drugą stronę. I myślę, że w ten sposób jestem zadowolony z efektu. Teraz mogę włączyć, wyłączyć, więc widzimy, że tutaj to tak wygląda. I teraz jak mogę na przykład odpowiednio sterować tutaj moimi warstwami. Jeszcze z shiftem jak nacisnę taką maskę, to pojawia mi się X, czyli ona się kasuje, tak? Ona się kasuje. No bo jeśli ja tutaj coś pomaluję na tej masce, tu mam włączoną maskę, jeśli będę malował jakimś kolorem, no to ona może zniknąć, tak? Jeśli maluję w drugą stronę, no to ten teren mi się zmienia, tak? I teraz tak, zmieniam sobie tu na przykład krycie na razie, dajmy temu 24, temu zróbmy 50, 45, temu zróbmy na przykład 50, a temu zróbmy na przykład 70, 72. Widzimy, że nie do końca tutaj to jest pewnie dobrze namalowane, więc tutaj jeden z tych fragmentów może przesunę nawet, czyli narzędziem przesuń postaram się je przesunąć. Mogę też strzałkami przesuwać. I odpowiednio też może ją podmazać dalej maską, czyli włączam na tym elemencie maskę i próbuję podmazać. Za twarde mam twardość. O, spróbuję podmazać to, co jest tutaj ciemne. O, i tutaj z drugiej strony. O, w ten sposób. Więc i tu może od dołu też trochę podmażę. O, więc tu będę miał jeden pas, tu drugi.
I podmażę to czarne, które się tam gdzieś nakłada. I postaram się tutaj to czarne może jakoś domalować, czyli na tej warstwie czarnym brushem spróbuję tutaj trochę czarnego domalować. O. Czyli na tej warstwie u góry, na tej domaluję trochę czarnego w niektórych miejscach. O. Jeśli domaluję tu, no to wtedy tutaj mi się pojawia dlatego, bo nie ma maski, a jeśli tutaj stworzę, no to mi się odpowiednio to tworzy. W tym miejscu podobnie. Czyli dodaję trochę czarnego na tej dolnej. O, muszę to odwrócić. Czyli tutaj też dodam sobie maskę i spróbuję wybrać fragment tego, o. Wybrać fragment tego elementu. I sobie przełączam swobodnie pomiędzy tymi elementami i tutaj, jak to mam włączone, przełączam się pomiędzy tym i tym. Mogę zmienić też tryb tutaj pojawiania się, tak żeby trochę, o, światło liniowe, podziel, światło liniowe, może światło, łagodne światło i tutaj też, o, i tutaj też łagodne światło. I mam stworzone pasy. W niektórych miejscach one jeszcze nie są dostatecznie dobrze stworzone, więc tu w tym miejscu będę musiał podmazać. Sprawdzam sobie wyświetlaniem, gdzie powinienem podmazać niektóre z moich elementów. O, i w ten sposób tworzę sobie na przykład tą krawędź. Więc widzę, że tutaj, o, próbuję sobie to gdzieś tam pojawia się, czasami się nie pojawia, więc tu delikatny spadek też tworzę, który jest do zaakceptowania i myślę, że tutaj też, o, mogę to sobie tak stworzyć. Więc tutaj już jest to coś, co mi pokazuje na pierwszy, drugi, trzeci, czwarty plan i mogę też odpowiednimi kryciami sobie dopasować, więc widzimy, że kontroluję każdy z tych elementów i później odpowiednio twórczo sobie to dopasowuję do własnych potrzeb w programie, tak? Tutaj trochę ciemniejsze. O. Tu jest ten pasek taki niepokojący, więc może ten pasek trochę powinno się Tutaj, o, to jest ten. Tutaj trochę ten pasek, czyli teraz maluję po masce i trochę kasuję tego paska, albo tu domaluję i X-em się przełączam. Cały czas X-em się przełączam, tu widzimy, że mi się kolorystyka zmienia. No jest to jedna z bardziej takich zaawansowanych technik dodawania tych pasów. Więc widzimy, że to może w ten sposób działać.